Dobry dzień, drogi ludzie, dobrodoszli na kanal Medžuslovjanskogo Języka i nowego epizoda serii MalaNauka. W tutom epizodzie Maloj Nauki Slěpjańska serbšćina. Są to temy, które są mało znane ludziom, a potem są temy, które są od tych tem, które są jeszcze mniej znane ludziom, i to jest slěpjańska serbšćina. Slěpjańska serbšćina to znaczy dialekt między gornjelužičskim językom i między dolnjelužičskim językom. Może być i niektórzy z was znają, w Niemcji żywą jeszcze pra, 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 prawnuki Milczanów i rozlicznych drugich słowiańskich plemen, które żyli na e, ziemi aktualnej Niemcji. Projekt Medžuslovjanskogo Języka jest tworzony dobrowolcami w ich prywatnym czasie, tako kako i tutaj YouTube'owy kanał. Tworzenie dobrych filmów to jest mnogo, mnogo czasu roboty. W tutom momencie nasz jedyny regularny i niewielki przychod jest iz Medžuslovjanskogo Patreona. Za to, ako myślisz, że nasza robota jest dobra, możesz nam finansowo pomogć na Patreonie i pogledati bonusowe materiały. Tako pomagajesz ne jedyno YouTube'owemu kanalu, no i robocie ze słownikom, fondacjeju, socjalnymi mediami, instytucjami, učebnymi materiałami i literaturoju. Chwala velika. I mala pomoć od was to jest krok k tworzeniu mostów sred słowiańskich języków. Mnogo, mnogo stoleti nazad Słowiani żyli od ostrowa Rugia na sewierie, kroz Berlin, a potem aż do Czechii. Ako sobie pogledajete na imię grada Berlin, uwidzite, że tam jest ta kończyna in. Kończyna in jest typiczno słowiańska. Możecie ją uwidzieć takoże w drugich nazwach rozlicznych słowiańskich gradów. No a od Berlina jeszcze niżej na jug są te nazwy gradów, które są jeszcze wyższe osobliwo słowiańskie, to znaczy Budyszyn, Drezno, Chociebuż. Kto z was słyszał o lužičskich Serbach, to i znaje, że ich język jest veliko osobliwy. Jest to niečto pomiędzy polskim i czeskim, no tako, że jest to veliko osobliwy język, który nie jest podobny do nijednego drugiego. Są tam gramatyczne formy veliko archaiczne niektóre, a także veliko germanizowana leksika i fonetika. No, gorni lužičski język, on jeszcze jest w takom veliko słabym staniu, no jeszcze żywy.
No, dolnilužičski język, on jest уже na kraju smrti. Gorni lužičski jest podobniejszy czeskomu, dolni lužičski jest podobniejszy polskomu. No a obadwa te języki są veliko podobne, no jednoczasno ich goworiteli i mają problem, daby zrozumieti jeden drugogo. Może być i to jest tako, że i z tego powoda, że mnogo lužičskich Srbov wierodostojno gorsze znaje lužičski srbski od niemieckiego. No kako među всеми Słowianami jest medžuslovjanski język, tako i među Lužičanami jest niečto, što moglibyśmy nazwati medžulužičskim językom, a to jest tej sljepiański dialekt, który jest bliz idealno među gornolužičskim i dolnolužičskim językom. No i zaprawdę, kiedy ja jestem czytał informacje o sljepiańskoj srpšćinie, to znaczy o tom sljepiańskom lužičskom języku, opinie, te različne myślenia, kategoryzacje tego dialekta byli zaisto e, različne. Jedni ludzie govorili, o, to jest gornjelužičski, drugi, o, to jest dolnjelužičski, a to jest zaprawdę niečto pomedžu. No i kako możete уже domysliti se, sljepiańska srpšćina, chwała tomu, że jest posred, jest veliko razumljiva i lužičskim gornym Srbam, i lužičskim dolnym Srbam. Tako mi prinajmenje govorili različni Lužičani i ljudi, ktorí s srbsko-lužičskim slepiańskim imali kontakt. Lužičsko-srpske języki, których nazwa jest podobna do srbskiego języka iz Balkanów, no które tako zaisto od tego srbskiego języka są veliko daleke i mają takoże veliko osobliwą germanizowaną fonetiku, tako kako jesam уже to wspomniał. Mnogo lat germanizacji privedlo k tomu, że w tutom momencie drugim Słowianam bude veliko težeje rozumieti Srbolužičanina. Takowy statystyczny Słowianin bude govoriti niečto kako rieka, kako večer. No, Lužičanin bude govoriti reka, veča, i z tego powoda, że oni utratili to R. W lužičskich językach to słowiansko L, które jest w medžusłowianskom, prošlo do Ł. I tako, że słowiansko W, które jest w medžusłowianskom, takoże prošlo do Ł i, i z tego powoda L, Ł i W są pomieszane, a to tako, że ne polepszaje rozumliwości lužičskich języków. No međučasno sljepiańska srbšćina jest około tego wyższe słowiańska i wyższe archaiczna od tych drugich lužičskich języków i to jest jeden z powodów, Iz których ta slepiańska srpšćina jest mi tako interesna. Ne jedino jest dobro razumljiva gornym Lužičanam i dolnym Lužičanam, no tako, że bude lepiej razumljiva Słowianam, którzy nie są Lužičanami. Tako, ako ja bych chciał uczyć się lužičskich języków, a generalno one są mi dost zemljiwe, ja uczył bych se sljepiańskoj srpšćiny, tako da by imati te koristi, razumljivost u Lužičanov, u Słowianov. No i może być i pytanie, tako gde jest problem, gde jest bieda, brate, nechaj nam žive sljepiańska srpšćina. No i tu jest problem, że ona generalno уже blizne žive. Ako dolni Lužičski jest w słabym staniu, to sljepiańska srpšćina jest w jeszcze gorszym staniu, jest praktycznie mrtwa. Region sljepiańskiej srpšćiny jest veliko mały, to jest niečto, što ljudi nazywają tako, że srednja Lužica, to jest nemnogo sel, vse te sela są veliko germanizowane, tam blisko sto procent ludzi w tamtym regionie govori na niemieckom. Na sljepiańskoj srpšćinie govori może nemnogo starych ludzi, może być jest ich deset, może być jest ich dwadeset, a może być jest ich mniej. Jest jedyno jedna kniżka, iz której możete próbować nauczyć się sljepiańskoj srpšćiny, którą wyzdalo jedno sljepiańsko udruženje. No, ta kniżka jest na niemieckom. Tako, ako ne znajete niemieckogo, generalno sljepiańskoj srpšćiny ne możete se nauczyti. Samorazumno polożenia sljepiańskich Srbov ne poljepšaje fakt, że lokalna vlada djelaje tam veliki, teški promysl i tvori tam velike diry w ziemi, da by zdobywać węgiel. No i tako nedawno čest lužičskih Srbov iz sela Sljepe, od którego takoże jest nazwa Sljepiańska Srpšćina, była e, prienesena do drugich sel, w których уже jest mnogo Niemców. To samorazumno jedyno pomogło procesu germanizacji, a wsecz to to jest i z tego powoda, że z selom Sljepe takoże graniczy velika kopalnia węgla, która degraduje polia i celą ziemię i pomalo uniszczaje to selo. No i to jest koniec tutego epizoda Maloj Nauki. Może być i tutaj epizod był malo żalostny, no tako, że wy możete niekako pomagati tym sljepiańskim Srbam, lužičskim Srbam, govoriti drugim ludziom o sljepiańskoj srpšćinie, o lužičskich Srbach. No i tako, że możete to delati z pomocią tutego widea i pokazywać tuto wideo drugim ludziom.
Niechaj medžuslovjańska sila bude z wami. Pozdraw!